Dzisiaj wśród spółek o milionowych obrotach wyróżnia się spółka Action. Sytuacja techniczna, ostatni raz opisywana na opracowaniu wykres dnia z pierwszej dekady sierpnia, sytuacja wskazywała na przewagę byków. Opisywane sygnały kupna skutkowały późniejszymi wzrostami. Pojawił się wolumen, czyli napływ kapitału potrzebny do dalszych wzrostów, w konsekwencji czego w pierwszej dekadzie, w pierwszej połowie sierpnia doszło do uformowania się popytowej struktury zwanej chorągiewką. Właśnie ta struktura skutkowała dalszymi wzrostami i dzisiaj kurs akcji spółki Action ponownie zachowuje się dużo mocniej od szerokiego rynku. Należy zwrócić uwagę na fakt, że właśnie doszło do potwierdzenia wybicia tegorocznych szczytów, wyłamanie strefy 14 zł z akademickiego punktu widzenia może oznaczać zaproszenie do kontynuacji hossy. Wprawdzie byki po takim ataku mogą spróbować odpocząć na bieżących poziomach, ma prawo pojawić się tutaj korekta, niemniej jednak dopóki poziom 12 zł 30 groszy w dziennych cenach zamknięcia jest broniony, dopóty sytuacja techniczna przemawia na korzyść byków. Rosnąca sekwencja okazałych tygodniowych świeczek może okazać się oznaką zbudowania nowej fali hossy potrzebnej do zaatakowania kolejnych poziomów oporu. Na uwagę zasługuje strefa 20 zł. Tutaj oprócz kluczowych szczytów uformowanych w 2007 roku znajduje się chociażby zniesienie Fibonacciego 38,2%. Dlatego też w obecnej sytuacji, kiedy uwidoczniły się ponownie spore wolumeny, wnioski są na korzyść byków.